Witajcie, z tej strony Laska Gaming! A oto kolejna gra. Wiem, że ich jest trochę dużo na moim kanale, trochę dużo serii, ale to jest kolejna naprawdę gra, w którą chciałem zagrać. Teraz są wakacje, więc mam dość dużo czasu. No tam mam pracę i te sprawy, ale mam dość dużo czasu, więc naprawdę od dawna chciałem w to zagrać. Praktycznie soundtrack znam tej gry na pamięć, ponieważ już sobie to przesłuchałem kilka razy i gra jest podobno genialna, więc chciałbym po prostu przeżyć samemu przygodę z To The Moon. To będzie zupełnie coś innego niż wszystko inne, co gram na moim kanale. Tak więc zaczynajmy naszą przygodę z To The Moon. O, tu jest intro, widzę, więc będzie przycisk skip intro, ale właśnie w ciągu tego intra można nawet coś powiedzieć. No, widziałem trochę gameplaya z tej gry, powiem wam, i zakochałem się w niej od razu, bo ta gra jest określana nie jako taka stricte elektroniczna rozgrywka, taka stricte gra, tylko coś pomiędzy grą, filmem, a książką, więc to może być coś ciekawego. Ale na razie widzę, że rozpoczyna się rozgrywka. Neil, co ty narobiłeś? Ej no, przepraszam, starałem się zrobić bohaterski unik przed wiewiórką, która niespodziewanie wyskoczyła na ulicę. I tak ją przejechałeś. Trzy kropki. Och! Przejechałeś ją i na dodatek uderzyłeś w drzewo. Nie martw się, przecież to firmowy samochód. Żartujesz sobie ze mnie? Szef nas zabije. Musimy po prostu powiedzieć, że zrobiłem to, żeby uratować mojego szczeniaka. On je bardzo lubi, prawda? <laughs> Wydaje mi się, że bardziej lubi koty. Dlaczego świat jest taki skomplikowany? Spoko, wszystko jedno. Niezależnie jakich futrzaków jest fanem, kryzys mamy zażegnany. Dobrze, napiszemy później o tym w swoim raporcie. Zabierz wyposażenie z samochodu i ruszamy w drogę. O, lewy przycisk myszy, interakcja z obiektami, okej.
Zabrano ekwipunek. Mam to. Zabawmy się. Prawy przycisk, włączanie lub wyłączenie menu. Tu mamy menu. Pacjent odłączono, mamy notatki, przedmioty. Ekwipunek. Możemy, nie wiem, coś... Dobra. Nieważne. Czekaj. Dobra, o. Dobra, chyba strzałeczka nam pokazuje, gdzie mamy iść. Hej, zaczekaj, nie zapomnij o samochodzie. Właśnie chciałem sprawdzić, czy o nim pamiętasz. <laughs> Jak miło z twojej strony. Oczywiście to będę dzielił na party. Chcę zagrać w trochę większą część i później to podzielić, wrzucić tak jak zrobiłem to raz z The Walking Dead, bo ten system się sprawdza, jeżeli chodzi o takie gry przygodowe. A mogę chodzić na strzałkach czy coś? O, mogę. Tylko to jest trochę niewygodne. Kto tutaj położył ten głaz? Może jakiś system zabezpieczeń? Cholera! Nie mamy czasu na takie bzdury. Spróbuj usunąć to z przejścia. Może uda nam się znaleźć jakąś gałąź, dzięki której to podważymy. Zaczekaj. A może po prostu rozejdziemy się do domów i olejemy to zlecenie? Popchnij, znajdź gałąź, czy zakończ misję. A, popchniemy to. W porządku. Na 3. Raz, dwa, trzy. Jebut, coś to piłka. <laughs> Widziałeś to? Co to było? Na pewno nie głaz. Och, musimy już iść. Później będziemy się nad tym zastanawiać. Racja. Sterowanie. A ja wolę na strzałkach tutaj chodzić. Już mi się ta gra podoba. Jest fajnie. No, nie umiem tego opisać, ale no po prostu jest urocza, nie wiem jak to nazwać. Po prostu to jest taka odskocznia od tych wszystkich ciężkich gier, oprócz oczywiście Zagubionego w internetach, w które gram. Mam nadzieję, że bardzo miła odskocznia. Knak, knak, knak. Mamo, już są! Co to za dzieciary? Spróbujemy być troszkę poważni, <laughs> ale chyba w moim wypadku to jest niemożliwe. Niezłe miejsce na spędzenie emeryturki, nieprawdaż? Mogło być lepiej. Nocne zmiany. Kochać je czy nienawidzić? Znasz odpowiedź, ty głupi puszczyku. What the fuck? Głupi puszczyku? Ktoś musiał naprawdę spierdzielić tłumaczenie. Wiem. I podejrzewam, że nie mają tutaj kawy. Zamknij się!
A fale oceanu nucą kołysanki. Więc jeśli będziesz mówić bzdury, to ciężko będzie je usłyszeć. <laughs> A twoje powieki będą powoli Nie zapomnij sprzętu, kretynie. Oni się kochają. O, już widać. Nikt mi za to nie zapłaci. Akt pierwszy. Nigdy nikomu tego nie mówiłam, ale zawsze myślałam, że są latarniami morskimi. Dobra, ciśniemy. Doktor Watts i doktor Rosalene, nieprawdaż? Czemu? A, dobra, już mamy grafikę. Nie jest, ta grafika jest bardzo... No, ale pasuje do tej gry. Dziękuję za szybkie przybycie. Nie ma sprawy. Nie jestem najlepszy w kwestii przewidywania zgonów. Jesteś córką pacjenta? Och nie, jestem tylko jego opiekunką. A oto moje dzieci, Sara i Tommy. Nie jest to typowa praca od 9 do 5, dlatego Johnny pozwala nam tu mieszkać. Przypuszczam, że ten Johnny to nasz pacjent. Johnny? Słuchaj, jeżeli zlecenie dotyczy dziecka, to nie wydaje mi się, żebyśmy byli odpowiedni tymi, których potrzebujesz. Nie, nie, on tylko chce, żeby się tak do niego zwracać. W tej chwili jest na górze ze swoim lekarzem. Chodźcie ze mną. Dużo czytania w tej grze, ale mam nadzieję, no chcę to też czytać, bo też dla was to będzie trochę ułatwieniem. No dalej, bierz walizkę i idziemy. Jeżeli któregoś dnia wysiądą mi plecy, wytoczę ci sprawę o odszkodowanie. Chciałem powiedzieć, że dla was będzie lepiej i dla mnie, że w tym sensie, że ja nie będę tylko siedział cicho i coś tam komentował, bo tu w porządku, chodźmy na górę, zanim to opuszczę. Bo tutaj w przeciwieństwie do The Walking Dead tam mówili coś, a tutaj jest cisza cały czas, więc mam nadzieję, że mój seksowny głos urozmaici nam rozgrywkę. Okej, poszli już. Kto pierwszy dobiegnie do fortepianu, ten na nim zagra. Głupie dzieci. To niesprawiedliwe, popchnąłeś mnie. Nope. Wszystko jedno. Tak czy siak zagrasz dwie nudne nuty. No. To jest główny motyw, mi się wydaje, z gry. No.
Zasoby graficzne. Za dużo ich tu nie ma, ale jak już mówiłem, grafika pasuje tutaj do kontekstu całej gry i do klimatu, bo ta gra ma klimat, naprawdę. Inny niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, ale ma. Te dzieciaki nieźle grają jak na swój wiek. Hej, jesteś jedną z tych, które zazwyczaj mówią, że nie było czasu do stracenia. Nawiasem mówiąc, ja jestem jednym z tych, któremu zawsze ciąży coś o wadze małego meteorytu. <laughs> Tak, tak, chodź już. A, chodź już. Czyli gramy Roslyn. Rosalene, czy jak tam. Pacjent w tym momencie nie odpowiada, ale wszystko widzi i jest wciąż świadomy. Trudno powiedzieć, jak dużo czasu mu zostało, ale radziłbym się spieszyć. Przecież to jest baba. Widać, że to jest baba. Dobra, nie wiem co, ale tutaj, nie wiem, to z tą babką chyba trzeba pogadać. Gotowi do instalacji swojego urządzenia? Instaluj. Tak, to zajmie tylko chwilę. Scenariusz Kangao. Może jestem ignorantem, ale nie słyszałem tego nazwiska wcześniej. Jesteś pewien, że normalne gniazdko elektryczne wystarczy? Nie martw się, jesteśmy ekspertami. Tak. O, cholera. To standardowe procedury. Musimy być ostrożni. Jak on się trzyma? Nie za dobrze. Zostało mu dzień, może dwa. To mnóstwo czasu. Więc możecie spełnić jego każde życzenie, tak? Możemy co najwyżej spróbować to zrobić. Lecz zazwyczaj nam się udaje, bo <laughs> jesteśmy najlepsi. Jakie jest to życzenie? Życzenie. Księżyc. Księżyc? Księżyc. On chce polecieć na księżyc. Staruszek chce troszkę zaszaleć, he? Możecie to zrobić?
To zależy. Miała na myśli, możemy! Co nam powiesz o naszym kliencie? Ja nie wiem za dużo. John jest dziwnym człowiekiem. Przez te 2 lata, które tu przepracował, niewiele mówił. Był rzemieślnikiem przez większość czasu swojego życia, a jego żona zmarła 2 lata temu. Naprawdę nie znam wielu szczegółów z jego życia. Na litość boską, wiedziałbym o nim więcej, gdybym był jego gazeciarzem. Cicho, rób swoje. Przypuszczam, że jeśli rozejrzycie się po domu, to znajdziecie więcej informacji. Wydaje mi się, że Johnny nie miałby nic przeciwko temu. Przecież sam was w to zaangażował. Zgoda. Spoko. Kto z nas bawi się w detektywa? Ja chcę Wattsem. Watts jest zajebisty. Ja się tym zajmę. W szkolnym musicalu grałem Sherlocka Holmesa. Pamiętam, że grałeś Watsona. Tam, żadna różnica. Już mi zaschło w gardle. Dokończ konfigurację. Moje dzieci mogą cię oprowadzić. Prawdopodobnie teraz są na dole przy fortepianie. Uuu, mamy quest. Dobra, zobaczmy. Fucking hell. Dobra. Zobaczmy, co tutaj mamy. Trochę wolno chodzimy, to mnie martwi. O, to przy tych świecących chyba rzeczach mamy interakcję. Czego co widzę? Dobra, to są tylko lampy. Możemy wyjść. A chociaż nie wiem, czy tutaj w tym domu się sprawdzi myszka. Co tu możemy zobaczyć? Czekaj! Podejdź do mnie na chwilę. Mam coś dla ciebie. Co? Weź to. Dostałeś elektrokardiogram Johnny'ego. Dzięki temu będziecie posiadać bieżące informacje o aktualnym stanie Johnny'ego. Mam nadzieję, że nie ma przycisku do autodestrukcji. Mam dryg do takich rzeczy. Elektrokardiogram Johnny'ego został włączony w menu. Dobra, tu chyba mamy. Dobra. Ciśniemy na dół. Do bachorów. Serio dobrze grają. No, gadaj z nimi. Czego chcesz? Oprowadźcie mnie. Wasza mama kazała wam oprowadzić mnie po domu. Spoko. Może i cię oprowadzimy? Może? Myślę, że musisz nas trochę zmobilizować. Jak ci się wydaje, Tommy? Tak!
No dobra, porozmawiajmy. Czego chcecie, gnojki? Chcemy $1 miliard. <laughs> Może jeszcze odbytylion. Albo lizaka, którego schowała przed nami mama. Ta, dokładnie. Ech, co? Lizaka znajdziesz na najwyższej półce, do której nie możemy dosięgnąć. Jest w kuchni. Mama go tam położyła. Zdobądź go dla nas, a my oprowadzimy cię po domu. To jak będzie? Mamy deal? Więc... Pewnie, zdobędę go dla was. Macie szczęście. Nie chce mi się znów wchodzić po tych schodach, bo inaczej powiedziałbym wszystko waszej mamie. Drzwi kuchenne znajdują się po prawej stronie od schodów. Idź już. Prawa strona od schodów. Paskudne zlecenie, przez które zarwę całą noc, zostało oficjalnie rozpoczęte. Myślę, że tu. Tam jest ten lizak. Też nie dosięgnie. Dobra. Krzesełko. O, chyba to krzesełko. Fuck yeah. Zabrano lizak. Dobra. Chyba tych poleceń nie muszę czytać. Yeah! To było jak zabranie cukierka flegmatycznemu dziecku. Ej! Chcę wyjść. No. Dobra. Dobra, dzieciaki. Nie było łatwo, ale udało mi się zdobyć lizak. Jest cholernie stary i smakuje jak guma, ale zawsze go można użyć jako laski do chodzenia.